Wydawnictwo literackie zaprasza do wysłuchania książki Melki Kowal, zatytułowanej Półprawdy. Czyta Katarzyna Domalewska. Rozdział pierwszy. Tania Komedia Romantyczna. Londyn. Październik 2025 rok. Zawzięcie wpatrywałam się w rozświetlony ekran, prawie nie rejestrując pojawiających się na nim linijek. Ciałem być może znajdowałam się w kawiarni True Story, ale duchem przebywałam w Walii, gdzie bohaterka mojej najnowszej książki toczyła batalię sądową. Gniewnie stukałam w klawiaturę, gotowa zadać ostatni cios obronie, zanim dźwięk telefonu wybił mnie z rytmu. Zaklełam bezgłośnie i westchnęłam, gdy na wyświetlaczu zobaczyłam imię mojej tymczasowej współlokatorki. — Wiem, że piszesz — zaczęła przepraszającym tonem — a ja przygryzłam język, by pohamować irytację. Chcę tylko zapytać, czy widziałaś gdzieś ładowarkę do mojego laptopa? Przewróciłam oczami, cała Erin. Kiedy kończyła książkę, niemal nie dało się z nią porozumieć. Wszystko gubiła, o wszystkim zapominała, a ja zaczynałam kwestionować pomysł, by dzielić z nią mieszkanie. Potem jednak przypominałam sobie, ile wynosi mój obecny czynsz i magicznie przestawało mi to przeszkadzać. Że poniekąd stałam się niańką dorosłej kobiety. Dlatego posłusznie z zakamarka umysłu wyłowiłam miejsce, w którym ostatnio namierzyłam ładowarkę. Zobacz za kanapą, podsunęłam. Jestem prawie pewna, że dzisiaj rano widziałam wtyczkę na podłodze, kiedy zakładałam skarpety. W słuchawce dało się słyszeć szelest i pośpieszne kroki, a w końcu triumfalne: Jest! Nie ma za co. Rzuciłam, gotowa się rozłączyć. Czekaj, zawołała Erin, wyczuwając moje zamiary. Tak? Zapytałam, czując, jak moje skupienie ulatuje. Pamiętaj, że idziemy dzisiaj do popi. Miałam ochotę uderzyć się dłonią w środek czoła. Oczywiście, że zapomniałam. Było grubo po trzeciej, mój tyłek jakby przyrósł do krzesła, a żeby zdążyć, powinnam natychmiast wyjść. Zapomniałaś? Zapytała Erin domyślnie. Kompletnie, ale nie możemy jej zawieść. Ty kup bąbelki, a ja zgarnę sushi po drodze. Zaproponowałam, w myślach ustalając już plan idealny, który pomoże mi jak najefektywniej wykorzystać dostępny czas. Zamieniłam z Erin jeszcze kilka słów, wyłączając laptop i pakując do plecaka notatki. Wiedziałam, że więcej już tego dnia nie napiszę. Nie było więc sensu ryzykować spóźnienia dla paru z trudem skleconych zdań. Zamknęłam laptopa i już miałam schować go w plecaku, gdy coś odkleiło się od spodu obudowy i opadło na stół. Odłożyłam laptop i sięgnęłam po pomarańczową, złożoną na pół karteczkę. Rozwinęłam ją i przebiegłam wzrokiem po pochyłym, odrobinę, niechlujnym piśmie. Nawet zmęczenie schlebiało jej urodzie. To kolejna taka karteczka do kolekcji. Traktowałam je jak afirmację. Obsługa kawiarni True Story, poza tym, że była szalenie miła, dbała też o to, by wychodzący z niej klienci opuszczali kawiarnię z pozytywnym przesłaniem. Uwielbiałam to miejsce. Tym razem jednak przez chwilę wpatrywałam się w tekst, marszcząc czoło. Szczerze mówiąc, na tym etapie pracy, kiedy ścigałam się sama ze sobą, i może z Erin, by oddać pierwszy szkic książki przed terminem, nie bardzo mnie obchodziło, jak wyglądam. Jednak to, że ktoś, nawet w losowej afirmacji, uważał mnie za piękną, było całkiem przyjemne. Popatrzyłam w lustro, wiszące na przeciwległej ścianie kawiarni. Głębokie cienie pod oczami przypominały każdą noc, kiedy zamiast przepisowych ośmiu godzin snu, zaliczałam trzy, góra cztery. Z reguły nie sypiałam dobrze, lecz kiedy gonił mnie deadline, mój organizm odrzucał sen jak nieudany przeszczep, Mogłam zażywać długich aromatycznych kąpieli, potem zaś kłaść głowę na poduszkę zroszoną lawendowym olejkiem, a głowa i tak nie pozwalała mi zasnąć. Skoro zatem nie spałam, mogłam równie dobrze robić to, co ów sen spędzało mi z powiek. To właśnie dlatego wyglądałam jak blada, lekko niedożywiona, a już na pewno odwodniona z mora. Kiedy jeszcze nosiłam różowe włosy, odrobinę odwracały one uwagę, od mankamentów mojej twarzy. Powrót do neutralnych kolorów pozbawił mnie tej wizualnej dywersji. Spojrzałam jeszcze raz na pomarańczową karteczkę w mojej dłoni i ponownie przeczytałam umieszczony na niej tekst. Potem, powróciłam wzrokiem do swojego odbicia i z cichym prychnięciem odłożyłam notatkę tam, gdzie ją znalazłam. Niech ucieszy kogoś, kto na to zasługuje, bo ja znów zaczęłam proces, w którym całe moje człowieczeństwo Pochłaniała książka, a owa notatka miała sporą szansę, by poprawić innym dzień. Mój wzrok przyciągnęła nagle charakterystyczna okładka, którą sama przecież wybierałam. Elegancką czcionką wypisano na niej tytuł, Twisted, a już nad nim moje nazwisko, a raczej pseudonim, Autumn Jack. Mimowolnie się uśmiechnęłam. Często wpadałam na ludzi czytających moje książki i zawsze czułam się wtedy tak samo. Oszołomiona skalą sukcesu, jaki odniosła i wciąż odnosiła moja twórczość. Moje książki zalewały rynek nie tylko w Zjednoczonym Królestwie, ale także na całym świecie. Fakt, że mogłam obcować z czytelnikami nie mającymi pojęcia, że właśnie piją kawę w tej samej kawiarni, co autorka czytanej przez nich książki, niezmiernie mnie bawił. Była to zarazem jedyna naprawdę zabawna rzecz związana z moim pseudonimem. Reszta to historia i to niezbyt miła. Zapięłam plecak i zarzuciłam go na jedno ramię odwróciłam się, gotowa odejść i wpadłam na przechodzącego obok człowieka, wytrąciłam mu z dłoni białą filiżankę, kawiarnie wypełnił głośny brzęk tłuczonej ceramiki. Najmocniej przepraszam, wymamrotałam i od razu zgarnęłam ze stolika serwetki, by zająć się naprawianiem szkód. Zamyśliłam się i pana nie zauważyłam. Tłumaczyłam się, próbując zebrać jak najwięcej ostrych odłamków. — Nic nie szkodzi — odpowiedział mężczyzna, kucając obok mnie i podnosząc na mnie wzrok. Brązowe oczy spoczęły na mojej twarzy, swoim ciepłem dopełniając uśmiech, który wypłynął na usta ofiary mojej niezdarności. — Świetnie. Oczywiście, że przystojniacy wyrastali jak grzyby po deszczu, kiedy akurat byłam w najgorszej możliwej formie. Jeszcze raz przepraszam, posłałam mu niepewny uśmiech. Jeśli pan pozwoli, odkupię pańską kawę. Dodałam i zebrawszy ostatnie fragmenty filiżanki, podniosłam się, by wyrzucić je do stojącego nieopodal kosza. Pozwolę, pod warunkiem, że wypije ją pani ze mną, odparł, nadal się uśmiechając. Moje dłonie nieprzyjemnie lepiły się od słodkiego napoju, który wypłynął z trzymanych przeze mnie brudnych serwetek, i pobrudził ręka w beżowej bluzki. Wyglądałam i czułam się jak fleja. Poza tym nie miałam za dużo czasu. Jeśli chciałam jeszcze po drodze kupić sushi, a potem doprowadzić się do porządku przed wizytą u popi. Posłałam tęskne spojrzenie w kierunku ładnych ust mężczyzny, ukazując jeszcze ładniejsze, równe zęby. I przykro mi, ale muszę odmówić, śpieszę się. W moim głosie tak wyraźnie było słychać żal, że miałam ochotę odgryźć sobie język. To nie musi być dzisiaj. Zabawnie przekrzywił głowę, a jego uśmiech nieznacznie się poszerzył. Rany, śliczny był. Gdyby nie moje silnie zakorzenione poczucie siostrzeństwa, właśnie kupowałabym kawę dla nas obojga i na powrót wygodnie rozsiadała się przy stoliku, który dopiero co chciałam opuścić. Dawno się z nikim nie spotykałam, nie licząc randki z kolegą Erin, która skończyła się szybciej niż zaczęła. Ten amant tutaj nie wyglądał mi na kogoś, od kogo uciekłabym tak szybko. Potrząsnęłam głową, żeby się opamiętać. Nawet dla siebie nie miałam czasu, a co dopiero na nową znajomość. Oczywiście, że musiałam wpaść na kogoś takiego jak on, właśnie teraz, kiedy miałam najwięcej pracy. Uśmiechnęłam się zdawkowo, i zahaczywszy o kosz na śmieci, podeszłam do kontuaru. Zapłaciłam za zniszczoną filiżankę i nowy napój, a drobniaki z reszty wrzuciłam do puszki na napiwki. Na szczęście baristka o niebieskich włosach nie zapomniała jeszcze poprzedniego zamówienia, więc dzierżąc identyczną kawę, wróciłam do nadal stojącego w tym samym miejscu mężczyzny. Lanisterowie zawsze spłacają swoje długi. Zacytowałam i poczułam miłe ciepło, kiedy mężczyzna uniósł lekko brwi na znak zrozumienia. Czy spłata długu jest jednoznaczna z odrzuceniem mojego zaproszenia? Zawiesił głos i przesunął wzrokiem po mojej twarzy. Nawet z odroczonym terminem? Nie, ale to byłoby zbyt banalne, nie uważasz? Dwójka ludzi wpada na siebie w kawiarni. To brzmi jak początek każdej komedii romantycznej. Jego brwi uniosły się wyżej, a ja, chociaż już zaczęłam się zastanawiać, co do cholery mnie ugryzło, kontynuowałam. Nie lubię banałów, więc pozostawmy wspólną kawę w rękach losu. Uśmiechnęłam się szelmowsko, mimo że część mnie chciała się sama spoliczkować, za choćby rozważenie jakiejkolwiek styczności z obcym mężczyzną. Co masz na myśli? Jedynie to, że wypijemy kawę tylko wówczas, gdy znów na siebie wpadniemy. Brązowe oczy mężczyzny wypełniły psotne ogniki. Zgoda, ale w takim razie do zobaczenia. Przerwałam mu w pół słowa i odwróciłam się na pięcie. Nagłe zakończenie tej rozmowy wydawało mi się o wiele bezpieczniejsze. Myślałam, że na tym etapie odpuści temat, myśląc, że jestem wariatką, a mnie odechce się eksperymentów. Ale nie. Gdy byłam już przy drzwiach, usłyszałam, nie powiesz mi nawet, jak masz na imię? zawołał, zwracając uwagę pozostałych gości kawiarni. Widziałam, że niektórzy wymienili między sobą rozbawione spojrzenia, przekonani, że są świadkami sceny rodem z komedii romantycznej, czego tak bardzo chciałam uniknąć. Moje policzki zaczynały robić się lekko czerwone. Nie, odparłam po udawanym namyśle. Dowiesz się następnym razem. Dodałam, ściągnęłam z wieszaka płaszcz, zarzuciłam go na siebie i szybko wyszłam. Moje dłonie były lekko spocone, w gardle czułam suchość, lecz lekki uśmiech towarzyszył mi jeszcze przez kilka minut. Zgasł dopiero gdy w słuchawkach, które wcisnęłam na głowę, lektor o głębokim głosie zaczął opowiadać przerażającą historię zaginięcia Madeleine McKen. Można jednak powiedzieć, że nawet odrobinę poflirtowałam i nie pożegałam się przy tym z nerwów, a to już było coś wstrząsnęłam z siebie uczucie zażenowania, które chciało mi przesłonić mały sukces i wsłuchałam się w historię. Od dawna byłam fanką True Crime, choć kiedy uświadamiałam sobie, że za opowieściami, które tak lubiłam, stały prawdziwe czyny i osoby, przechodził mnie zimny dreszcz. Resztę drogi do restauracji pokonałam już całkowicie pochłonięta zniknięciem małej, niewinnej dziewczynki, o wiele bardziej świadoma istnienia potworów, które codziennie chodziły pośród nas. Wpadłam do mieszkania, wiedząc, że jeśli w ciągu dziesięciu minut się nie zbiorę, to się spóźnimy. I chociaż popi i tak nie byłaby na nas zła, ja nie cierpiałam się spóźniać. Wrzuciłam na siebie nowy, wygodny dres i zamieniłam płaszcz na koszulową kurtkę, a trzewiki na sportowe buty na grubej podeszwie. Pozbierałam włosy w cywilizowany kucyk, Potem w ekspresowym tempie nałożyłam trochę tuszu na rzęsy i odrobinę pomadki na usta. Niewiele, ale przynajmniej nie wyglądałam już, jakbym zaraz miała się przewrócić. Erin, gotowa do wyjścia, czekała na mnie przy drzwiach, z przewieszoną przez ramię torbą pełną napojów i stacką sushi, którą niosłam od restauracji do metra, a potem od metra do domu, przeklinając się w duchu za to, że nie wzięłam samochodu i godząc się, z zakwasami. Nie przesadziłaś trochę z ilością? Zapytała Erin z rozbawieniem, patrząc na liczbę zamówionych rolek sushi. Skrzywiłam się, zabierając pudełko z jej rąk. Jasne, że przesadziłam. To wina mojego pragmatyzmu wyjaśniłam, gdy wyszłyśmy z mieszkania, a Erin zamknęła drzwi. Najpierw pomyślałam, że muszę wziąć tyle, by starczyło dla wszystkich na cały wieczór. Później, że popi jutro będzie zbyt zajęta, by myśleć o jedzeniu, a przecież coś musi jeść, i jeśli wezmę więcej, dla nikogo nie zabraknie i jeszcze zostanie. Paplałam jak najęta, pokonując schody. Spokojnie, tylko żartowałam, przerwała mi Erin łagodnie. Od razu zamilkłam i ucieszyłam się, że klatka schodowa była zbyt wąska, by można było wygodnie iść obok siebie, dzięki czemu szłam przed nią. Czasem trudno było mi rozszyfrować, kiedy ktoś tylko żartował, a wtedy odzywała się we mnie potrzeba tłumaczenia się ze wszystkiego, co zwykle kończyło się właśnie tak. Niezręczną ciszą, przerywaną tylko echem naszych stóp, uderzających o pokryte szarą masą schody. — Dobrze zrobiłaś, Lee — odezwała się w końcu Erin, gdy minęłyśmy jedno z dwóch półpięter. Popi wydawała się zestresowana, kiedy wczoraj dzwoniła. Chyba martwi się, że może nie odzyskać depozytu. Akurat Popi jest ostatnią osobą, która mogłaby się o to martwić. To pedantka. Agencja powinna jej jeszcze dopłacić za wszystkie naprawy i ulepszenia, które zrobiła w tym domu. Erin westchnęła za moimi plecami, po czym wyprzedziła mnie, żeby otworzyć mi drzwi. Mówisz, jakbyś nie wiedziała, jak to działa. Zawsze znajdzie się haczyk, żebyś nie zobaczyła ani grosza z kaucji. Racja. Pokiwałam głową, choć nie miałam o tym pojęcia. W całym swoim życiu wynajmowałam dwa mieszkania i jeden pokój, ale wszystkimi formalnościami zawsze zajmował się ktoś inny. Z jakiegoś powodu jednak nie chciałam, żeby Erin się o tym dowiedziała. Zamiast ciągnąć ten temat, prześliznęłam się więc przez drzwi, uśmiechem dziękując jej za ich otwarcie. Wyszłyśmy na ulicę akurat w chwili, gdy lekka mrzawka zamieniła się w rzęsisty deszcz. Oczywiście taki, który jak zwykle miał potrwać zaledwie kilka minut i zniknąć. Przebiegłyśmy na drugą stronę, gdzie stał zaparkowany czerwony samochód Chloe. Wynajęcie go od niej na czas jej nieobecności było jednym z lepszych pomysłów, na jakie wpadłam. Zamek odblokował się automatycznie, gdy tylko chwyciłam za klamkę. Odłożyłam jedzenie na tylną kanapę i zajęłam miejsce kierowcy. Zdyszana Erin miała już zapięte pasy i czekała, aż ruszymy. Ledwie przekręciłam kluczyk w stacyjce, a wycieraczki z piskiem podjęły walkę ze strumieniami wody, nieprzerwanie lejącymi się z nieba. Dostałaś mandat? Wskazała na karteczkę, która w rytm wycieraczek przesuwała się po szybie tam i z powrotem. Cholera oby nie, przecież zawsze tu parkuje. Wymamrotałam i wyplątałam się z pasa, żeby otworzyć drzwi i sięgnąć po mokry świstek. Jeszcze zanim na powrót schroniłam się w suchym wnętrzu auta, moje oczy przebiegły po rozmazujących się literach. W jej pięknie zakochał się świt. I co, ile dostałaś? Dopytywała, próbując zajrzeć mi przez ramię. To nie mandat, powiedziałam, marszcząc brwi i podając przyjaciółce rozmiękłą kartkę. Co u licha robiła sentencja z kawiarni na szybie mojego wozu, a właściwie nawet nie mojego? Zabiłam pas i zaczęłam manewrować na parkingu, a Erin przeczytała nagłos. W jej pięknie zakochał się świt. Ostatnio często trafiam na podobne rzeczy, odparłam, a moje brwi zmarszczyły się jeszcze mocniej, tworząc między sobą wgłębienie, którego wygładzenie mogłoby mnie zrujnować. Masz wielbiciela? Pisnęła z podnieceniem, była niepoprawną romantyczką. I nawet po tym, jak potraktował ją Dario, ostatni dupek, z jakim była, nie straciła tej cząstki siebie, w której pielęgnowała pragnienie romansu i gotowość, by oddać całe serce temu, kto zdecyduje się oddać jej swoje. Zerknęłam na nią przelotnie, włączając się do ruchu. Jej policzki pokrywał rumieniec ekscytacji. A jasne oczy błyszczały w oczekiwaniu na wieści, których niestety dla niej nie miałam. To pewnie jakaś akcja społeczna, wzruszyłam ramionami. To zależy, co było na poprzedniej kartce. Nie ustępowała, gotowa dalej karmić swoje złudzenia. Nie mogłam się powstrzymać od śmiechu, ale posłusznie wyłowiłam z pamięci wers, który znalazłam w kawiarni i wyrecytowałam go współlokatorce. Nawet zmęczenie schlebiało jej urodzie. Czułam się dziwnie zażenowana, gdy wypowiadałam te słowa. Były jak przyznanie się do jakiejś winy. Zapamiętałaś? Zawołała Oskarżycielsko, wpatrując się w świstek. Przewróciłam oczami, w duchu powtarzając to słynne, a nie mówiłam? Czyli to jakiś adorator? Spotykasz się z kimś i nic mi nie mówisz? Zapamiętałam, bo to krótki wers a ja miałam wrażenie, że brzmi znajomo, choć zachowanie Erin rozbawiło mnie na tyle, że nie przestawałam się uśmiechać, co Erin oczywiście zinterpretowała po swojemu. I rozśmieszyło mnie to, że przeczytałam coś takiego, kiedy wyglądałam, jakbym ledwie trzymała się na nogach. A jeszcze zabawniejsze jest to, że zaraz po tym zrobiłam w kawiarni pokaz klasy i gracji, wpadając na nieznajomego i wylewając jego kawę. Na wspomnienie mężczyzny, musiałam nieznacznie zmienić ton, bo Erin gwałtownie odwróciła się w moją stronę. O nie, to nie wszystko, prawda? Kiedy zwężyła historię, nie odpuszczała, zwłaszcza taką, którą mogła uznać za kolejny dowód istnienia przeznaczenia, prowadzącego wyłącznie do szczęśliwej miłości. Ledwie się powstrzymałam, by znów nie przewrócić oczami. Myślałam, że to Chloe pracowała w policji, burknęłam. Czyli mam rację, mów, drążyła Erin. Opowiem u popi, bo znając życie, i tak kazałabyś mi powtórzyć wszystko od początku. Tak, ale to nie powód, żeby teraz kazać mi czekać. Jęknęła z zawodem i nabór muszona opadła na siedzenie. Czasem zachowywała się jak dzieciak. To tylko dziesięć minut wytrzymasz. Ucięłam stanowczo, lecz moje ramiona drżały od tłumionegoś.